Witam Cię serdecznie, witam Cię po raz kolejny na kanale Przyszłość dla Polski. Dzisiaj będzie troszeczkę inaczej. Otóż stwierdziłem, że pokażę troszkę swojego prywatnego życia i to będzie taki krótki vlog, który w zasadzie będzie opowiadał raczej bardziej o mojej pasji do zwiedzania fortyfikacji niż o jakichś przemyśleniach dotyczących przyszłości Polski. Szybko powiem Ci, gdzie jesteśmy. To nie jest reżyserowane. Po prostu wchodzę na obiekt, zwiedzam sobie odcinek południowy. Dzisiaj pokażę Ci jeden ze schronów umieszczony nad kanałem Ołobok, nad kanałem Ołobok właśnie. Jest to odcinek pomiędzy jeziorem Niesłysz a rzeką Odrą. No i tyle. O proszę, idziemy. Tutaj mamy taki nieduży schron. Tak jak mówiłem, pokazuję Ci go z zewnątrz. Akurat tutaj nietoperz szuka. A to nietoperz albo nie. Myślałem, że to nietoperz się chowa, a to ptaszek tutaj jakiś sobie urzęduje. No i jesteśmy przy schronie. Schron jest, jak widać, wysadzony. Ja postaram się dość szybko mówić temat, bo nie wiem, ile mam miejsca na telefonie. Tutaj widać, że był on wysadzony po działaniach wojennych przez Rosjan, ale widać bezpośrednie trafienie pociskiem. To ma tak z średnicy z 50 cm. Widać wystający żelbet, więc to jest na pewno nie było powodowane wybuchem tu, gdzie Rosjanie to wysadzili, ale po prostu bezpośrednimi walkami, bo jest to na bocznej ścianie schronu. Tu mamy wejście główne. Tradycyjnie na pewno była zapadnia, która jest teraz, znaczy no, miejsce, gdzie ktoś mógłby wpaść, jakby otworzył drzwi przy obronie. To, co widzisz, to jest okienko na karabin. Prawdopodobnie z tyłu jest laweta, więc był to karabin maszynowy. Tu była płyta główna pancerna, która jest wysadzona, więc nie jestem w stanie Ci powiedzieć, o jakiej odporności ogniowej był ten schron, przynajmniej na ten moment. No i pokażę Ci, tam już widać końcówkę tego schronu, to nie jest duży obiekt. Wychodzimy na zewnątrz. Tu będziesz miał panoramę przez chwilę, jak to wygląda. Jest to właśnie bezpośrednio nad jeziorem położone.
Tak to wygląda. Schrony te były budowane w latach 1935-39 w zasadzie. Tu widać, uważaj jak będziesz chodził po bunkrach, bo można wpaść. Tu jest miejsce na pewno w zasadzie po kopule widać okrągły kształt. Tej kopuły nie ma. Została wyrzucona siłą wybuchu. Tam są pęknięcia. Tutaj mamy właśnie miejsce dalej tego schronu, gdzie on po prostu był. Jego ścianę widać wyrwane elementy żelbetowe. Tu jest jakieś takie wyjście, nie wiem, czy to siła wybuchu po prostu wyrzuciła tutaj tą ziemię i zrobiła to wgłębienie, ale tak to wygląda. To jest, tak jak mówię, jest to nieduży obiekt, ale zawsze fajnie sobie coś takiego zobaczyć. Tutaj uważaj jeszcze raz, jak będziesz chodził, są wysadzone, są pęknięcia, szczególnie jakbyś był na bunkrach z dziećmi, no to uważaj, bo są szczeliny takie, że można tutaj wpaść i sobie coś zrobić, więc trzeba uważać. To jest widok praktycznie ze szczytu bunkra. I tak to wygląda. To jest panorama tego miejsca. Więc warto, na pewno warto samemu eksplorować bunkry. Ja jestem właśnie na odcinku południowym, który nie jest taki dobrze znany, ale na pewno warto, na pewno warto. To ja jestem w tym momencie za miejscowością Brudki. No, dobrych kilka kilometrów, ale można sobie pozwiedzać, pochodzić, miło spędzić czas. Także jeszcze raz Ci pokazuję tutaj, jak to wygląda. To było, te odcinki południowe nie są tak silnie ufortyfikowane jak odcinek centralny, z uwagi na to, że Niemcy łożyli duży nacisk na zbudowanie zapór wodnych przed schronami, dlatego no po prostu ze względów strategicznych nie są one zresztą tak silnie ufortyfikowane właśnie jak odcinek centralny, gdzie takich naturalnych jak gdyby przeszkód jest mniej, dlatego też trzeba było tam zbudować większe po prostu umocnienia. No i tak to wygląda.
Tu przez przypadek, tak tradycyjnie, znalazłem właśnie wyjście ewakuacyjne z bunkra. Tędy załoga, najczęściej one były zamurowane, teraz jest zasypane piachem, ale trzeba uważać, żeby nie wpaść. Tymi schodkami właśnie załoga mogła się wydostać w wypadku na przykład właśnie wtargnięcia wroga do schronu. No i tak to w środku wygląda. Także schrony mają niemal 100 lat. O, jest tutaj drzewko. Można sobie nawet usiąść, odpocząć, co zaraz uczynię. Dziękuję Ci za uwagę, dziękuję za poświęcony czas. No i cóż, do zobaczenia w kolejnych materiałach. Jak już jesteś na moim kanale, zobacz moje inne materiały, w których opowiadam po prostu o swojej wizji przyszłości Polski. Dziękuję Ci za uwagę, dziękuję za poświęcony czas.